W najnowszym raporcie HIL mówimy o zdrowiu i subwencjach dla energetyki węglowej. I teraz w jaki sposób policzyliśmy, porównaliśmy koszty zdrowotne i subwencje w sektorze węgla? Otóż wiemy, że energetyka węglowa emituje zanieczyszczenia. Wiemy, że zanieczyszczenia wpływają na zdrowie. Można to policzyć, można to porównać. I porównaliśmy to do budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia i wydatków na leczenie w szpitalu. I okazuje się, jeśli porównać subwencje bezpośrednie w postaci chociażby wcześniejszych emerytur i także koszty zdrowotne, to okazuje się, że energetyka oparta na węglu kosztuje nas więcej niż rocznie wydajemy na szpitale w najwyższym scenariuszu. Dlatego, że możemy dać niższy próg oszacowania i wyższy, i mniej więcej ten w środku, to mówimy, że to jest koszt około niecałych 30 miliardów złotych, czyli tyle, ile mniej więcej wydajemy na szpitale. Więc są olbrzymie koszty i warto zastanowić się tak naprawdę w przyszłości Polski, czy chcemy inwestować w technologie, które pomagają zdrowiu, zmniejszają koszty zdrowotne, pomagają przenieść pieniądze do obywateli, do tego, żeby byli zdrowsi, czy chcemy rozwijać no jednak system, który wpływa na nasze zdrowie i powoduje właśnie te zwiększone koszty. Na dobrą sprawę jest to jeden z niewielu, a można powiedzieć, że jedyny taki raport w Polsce, który ocenia nowoczesną energetykę. I elektrownie mniej więcej w Polsce funkcjonują 40 lat, no więc należało przyjąć ten okres, jeśli chodzi o zanieczyszczenie powietrza. I w ciągu funkcjonowania tej elektrowni ona przyczyni się do ponad 500 przedwczesnych zgonów w poszczególnych regionach. Tam, gdzie mieszka ludzi najwięcej, tam to oddziaływanie będzie najsilniejsze. I okazuje się, że największe oddziaływanie będzie w województwie mazowieckim, tutaj, gdzie robimy ten wywiad, w Warszawie. Stąd też, że ludność warszawska jest największa w Polsce i zanieczyszczenia będą transportowane aż taką odległość. Największy wpływ zanieczyszczeń będzie w promieniu 100 km, natomiast najsilniejszy koszt zdrowotny będzie tam, gdzie jest największa populacja. I teraz jak wygląda ten koszt w postaci złotówek? Jeśli przeliczymy te wszystkie efekty zdrowotne, między innymi przedwczesne zgony, ale także utracone dni pracy z powodu zwiększonej chorobowości, kolejne przypadki przewlekłych zapaleń oskrzeli, to podsumowując to wszystko, wychodzi nam, że elektrownie łączne to jest 500 MW, dlatego żeby odnieść się do jakiejś liczby, to taka elektrownia będzie powodować w ciągu swojego funkcjonowania koszt od poziomu 1,2 do prawie 4 miliardów złotych. Jeśli chodzi o koszt inwestycyjny, to ta elektrownia w samej czystej gotówce będzie kosztowała 3 miliardy złotych. Jakbyśmy doliczyli do tego koszt zdrowotny, to prawdopodobnie te inwestycje by nie powstawały. Więc podstawowym pytaniem, które sobie dzisiaj postawiliśmy, czy nowocześnie znaczy zdrowo? W przypadku elektrowni niestety nie.